Witam bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku wideo, który jest tworzony na potrzeby portalu aledanie kropka p l. Mam dziś przyjemność rozmawiać z panem Jakubem Glinko, który jest właścicielem niesamowitej restauracji Pod drewnianym bocianem, więc może już nie przedłużając, przejdę do kolejnego pytania, żeby dowiedzieć się coś więcej o pana restauracji.
Bardzo proszę.
Więc pierwsze pytanie, skąd wziął się pomysł na tak oryginalną nazwę?
Yy, witam wszystkich. Chciałem pogratulować pomysłu. Cieszę się, że go realizujecie w ten sposób. Yy, nazwa lokalu wzięła się stąd, że mieliśmy kiedyś zaprzyjaźnionego yy, artystę, który wymyślił cały pomysł drewnianego bociana. Bocian się dobrze kojarzy. Yy, robił różne akcje promocyjne. No i tak zostało. Jest figura drewnianego bociana przed wejściem. Kiedyś był duży taki kiermasz świąteczny na ulicy Jagiellońskiej. Uważam, że nazwa jest świetna i sam pomysł stworzenia takiego lokalu też doskonały.
No tak, właśnie nazwa jest bardzo pomysłowa, niecodzienna. Jakby pan mógł powiedzieć, co może przyciągnąć klienta do pana restauracji?
Klimat, jaki tutaj panuje, na pewno. Ludzie, którzy pracują, którzy są znani, których klienci kojarzą. My kojarzymy klientów, proponując im różne rzeczy, które zamawiają na co dzień, więc myślę, że jedzenie oczywiście jak najbardziej. Bez dobrej kuchni to nie istnielibyśmy piętnaście lat. No i tyle.
A jakie smaki może zaoferować nam pana restauracja?
Różnorodne bardzo. Na początku byliśmy tylko pizzerią, ale z czasem klienci zaczęli oczekiwać od nas czegoś więcej, więc wprowadziliśmy ryby, dania obiadowe, poszerzyliśmy nasze menu, jeśli chodzi o sałatki, więc jest kuchnia bardzo różnorodna. Menu jest bardzo rozbudowane, tym niemniej ja się staram, aby każda potrawa była wyjątkowa w tym menu, bo nie jest sztuką zrobić szerokie menu, sztuką jest robić to menu tak, żeby było ono dobre i żeby się zmieniało względem gustów klientów.
Rozumiem. A czy otwarcie restauracji to był przypadek, czy świadome działanie?
Przypadek. To był jeden z pomysłów, wielu pomysłów mojego ojca. Przetrwał, bardzo się cieszę. Jest to rzecz, jaką bardzo trudno stworzyć dobrą restaurację. Średni, średni cykl życia restauracji to jest sześć lat. Później lokal powinien się zmienić zupełnie, zmienić nazwę, zazwyczaj również zmienia właściciela. My tu jesteśmy od początku i, no i jesteśmy nadal, co uważam, że, że jest wielkim sukcesem dla nas.
Rozumiem. A w kuchni jest tak jak w świecie mody, zmieniają się trendy, ale czy pana restauracji może byśmy skosztować jakichś potraw, które smakowały podobne do tych, które robią nasze
Tak, jak najbardziej. Dużą popularnością cieszy się obiad śląski weekendami. Yy, sprzedajemy straszne ilości śląskich obiadów.
Czyli rolada, kapusta, kopale.
Jest, tak, musi być kuchnia tradycyjna yy, też. Kiedyś miałem obiady śląskie tylko w weekendy, ale stwierdziliśmy, że jeśli ktoś przyjeżdża niekoniecznie z Chorzowa lub ze Śląska, bo ten lokal odwiedza bardzo dużo osób również z Krakowa, z Poznania, yy, jest fajną rzeczą, jeśli ktoś może spróbować czegoś, co jest tutaj dla nas tradycyjne, tak?
Dobrze, a gdyby spośród wszystkich smaków świata musiał Pan wybrać tylko jeden, na co by Pan był?
Na czekoladę.
Na czekoladę.
Tak.
Czyli jednak słodycz.
Słodycz.
To jest to. Dobrze. No to już yy, ostatnie pytanie. Yy, jak zachęciłby Pan czytelników naszego portalu ALEDanie, yy, do, żeby odwiedzali właśnie tę restaurację, czyli Pod drewnianym bocianem?
Ja myślę, że zachęciłbym ich po prostu pizzą, którą mieliście okazję spróbować. Jest wyjątkowa.
Pizza wygląda świetna.
Czasem receptura naszych potraw się zmienia, tak samo było z pizzą. Myśmy na początku mieli pizzę na takim tradycyjnym, grubym cieście chlebowym. Od jakiegoś czasu zauważyłem, że klienci pytają o cienkie ciasto. Pół roku mi zajęło znalezienie odpowiedniej receptury. Ciasto robię sam, więc tym bardziej zachęcam klientów nowych, żeby spróbowali tej pizzy i gwarantuję, że, że wrócą tutaj. Na pewno wrócą, bo to jest coś, czego nie ma nigdzie w okolicy.
W takim razie dziękuję Panu Jakubowi za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
I zapraszam właśnie do pizzerni Pod drewnianym bocianem. Dziękuję.